Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Aneta w Belgii. Dla tych, co nie wiedzą, mieszkam tutaj ponad trzy lata i tak jak tutaj mieszkam, jeszcze nigdy nie zamawiałam żadnych zakupów online. Ale od niedawna to wszystko się zmieniło za przyczyną mojej córeczki Aurelii, tak, która bardzo, ale to bardzo często namawiała mnie, że ona chce zakupy z Sheina. Tak, a Shein, jak wiemy, można wszystko zamawiać online. No i słuchajcie, koniec końców, koniec końców miałam już uszy tak napuchnięte, słuchajcie, <laughs> że w końcu zgodziłam się, chociaż bałam się troszeczkę, przyznam się szczerze, że trochę się bałam, bo jednak um, ja mieszkam za granicą, to nie do końca działa tak jak w Polsce, dlatego troszeczkę bałam się, bo w Polsce przykładowo, y, kiedy zamawiałam na Allegro, y, również przez, y, przez internet, to przychodził mi taki kod i ten kod przełączał mnie od razu do mojego banku. Natomiast tutaj w Belgii ja naprawdę nie wiedziałam do końca, jak to się wszystko potoczy. Znaczy, wiecie, ja to czytałam, bo to wszystko pisało mi a, w innym języku, ja to wszystko czytałam, no ale jednak gdzieś tam ten strach z tyłu głowy był. Natomiast zaryzykowałam, bo już uszy miałam, tyle miałam full makaronu, słuchajcie, na uszach. <laughs> Już mówię, okej, mówię, zamówimy coś. No i na początek, żeby było tak bezpiecznie, zamówiliśmy po prostu byle co za jedno euro, tylko żeby zobaczyć, czy zostaną dobrze pobrane pieniążki, czy paczka trafi pod właściwy adres. No i powiem Wam, że zaryzykowałam, wszystko doszło. I naszym pierwszym, naszym pierwszym zakupem okazały się właśnie te okulary z Shein. Takie właśnie okularki, słuchajcie. Mogę sobie je ubrać, przymierzyć, możecie zobaczyć, jak ja tutaj w nich śmiesznie wyglądam. Ogólnie naprawdę powiem Wam, że przez te okulary widać. Naprawdę widać i jeszcze mają taki bajer, że te okulary tutaj, o, tutaj one mają takie lusterko, wiecie? Także to, co się dzieje za mną, to ja po prostu to widzę. Takie, wiecie, czary mary. <laughs> Powiem Wam tak, te okulary wziął sobie syn do zabawy, no i czasami sobie tam w nich e, się wygłupia. <laughs> Także no, nic poważnego.
Um, no i tak. Następnie córka namówiła mnie na ten Shein, ponieważ ona teraz poszła do gimnazjum i bardzo chciała tam takie różne tam dżinsy, bluzy. Takie bluzy chciała właśnie, gdzie był taki rysunek na przykład samochodu na plecach. No i różne różnorodności chciała. I powiem Wam, że naprawdę przyszło skład, skład tego materiału. No oczywiście skład materiału, no to w większości jest to poliester, ale zdarzały się też rzeczy z bawełną, tak. Także nie do końca jest tak źle. Te wszystkie produkty, na które właśnie córka mnie namówiła, to przyszły o odpowiedniej godzinie, o odpowiednim dniu. Wszystko naprawdę się zgadzało, paczka w ogóle nie była uszkodzona, także no powiem Wam, że jestem zadowolona. A moja córka to już całkiem była, ona <laughs> w siódmym niebie, ona tak się cieszyła z tego wszystkiego. I ostatnio y, przewijałam właśnie różne produkty na tym Sheinie, ponieważ y, szukałam jakichś tam rękawiczek, bo oczywiście mój syn miał trzy pary, ale zgubił i także nie wie, gdzie jest jedna, druga, trzecia para, gdzie to się podziało, a mówił, że chciał już rękawiczki. No i tak sobie, wiecie, przewijałam, przewijałam i coś mi się tam trafiło, właśnie takie różne pierdołki do samochodu, słuchajcie. No i powiem Wam, że, że wpadły mi po prostu w oko i mówię, chyba też zamówię sobie. No i po prostu powiem Wam, że się skusiłam. Skusiłam się na Sheina i powiem Wam, że ja tutaj mam tą paczkę. Mam tą paczkę. Przyszła, jeszcze nie otwarta. I powiem Wam, że będę otwierać teraz i mogę Wam pokazać, co ja, co ja zamówiłam do siebie, do mojego samochodu. Okej. Uhuhu, co tu się znajduje? Okej. No to mamy pierwszą rzecz. Pierwsza rzecz wygląda tak. Jest to do samochodu. A to jest, o, ale to jest fajne, to jest takie silikonowe właśnie i to jest na, na hamulec ręczny. Tak, na hamulec ręczny, tak to wygląda, takie silikonowe, powiem Wam, że jest miłe w dotyku, fajne. No i pójdziemy za chwilę założyć to. A tu mamy na gałkę. Oczywiście ja mam samochód w automacie, tutaj jest pokazane na biegi, ale myślę, że w większości y, tych starszych samochodów to to będzie pasować. Różne były kolory do wyboru. Był żółty, był żółty, niebieski i czarny. Tak, ja wybrałam akurat to. I zaraz Was wezmę ze sobą do samochodu i będziemy wszystko dekorować. Będziecie dekorować ze mną mój samochód, moją starą, fajną bryczkę.
Tak. To to jest to. Co mi tu jeszcze przyszło? Wow! Zobaczcie, zobaczcie, co ja tutaj mam. I fajnie się błyszczy, wow. Takie właśnie białe kwiatuszki. Tak, pięć sztuk, pięć sztuk, słuchajcie. Ja tutaj dałam za te wszystkie moje zakupy e, trzynaście euro, czyli gdzieś tak około pięćdziesiąt pięć złotych. <laughs> Ja już jestem zadowolona, a gdzie dalej? <laughs> A gdzie dalej? Wow! No i tak, tutaj mam następną rzecz, gdzie sobie pomyślałam, że to mi się przyda, bo czasami ten telefon mi się tak gdzieś krząta i sobie zamówiłam takie coś. Tutaj mamy takie dwie części. To jest takie, wiecie co, powiem Wam, że takie miękkie. O, widzicie? Mięciutkie takie. Zaraz Wam pokażę. Tu jest taka, taka, jakby to powiedzieć, taka tacka, podkładka pod telefon i teraz Wam pokażę, że to się wkłada tutaj. Trochę musiałam się natrudzić, dlatego że <laughs> mojego męża jeszcze nie ma, bo jest w pracy, a ja musiałam tutaj w te kółeczka właśnie, tak jak widzicie, włożyć to. No i lekko nie było, ale udało się. Także widzicie, to jest taka podkładka silikonowa, nie wiem, plastikowa, ale widzicie, to się tak fajnie ugina i mogę Wam pokazać, że właśnie tak fajnie sobie położyć telefon. Okej. <laughs> Zobaczcie, jakie słodkie rzeczy do mnie przyszły. Takie bardzo, bardzo, bardzo słodziutkie misie. I również ich jest pięć sztuk. O, a do tego mamy takie właśnie e, naklejki, gdzie będę je przyklejać sobie. Taki misiu. No, powiem Wam, że nawet fajne rzeczy mają. Oczywiście takie do dekoracji. Takie dekoracyjne rzeczy to są akurat z plastiku, ale mi się podobają. No i patrzymy dalej, patrzymy dalej. O, i są kolejne kwiatuszki. Jeszcze zamówiłam takie. Również jest ich pięć, tylko że te już są takie różowe, wpadają w róż. W taki róż właśnie wpadają, ale te są akurat mniejsze. Tak. Te są akurat mniejsze, też również tak fajnie się mienią. O, tu mam resztę. Zaraz pójdziemy dekorować, ale, ale ja tu jeszcze mam rzeczy Wam do pokazania. Mam teraz pudełeczko takie. A w tym pudełeczku, w tym pudełeczku, co tu będzie? Ja już zapomniałam w ogóle, co ja tutaj zamówiłam. A długo w sumie Wam powiem, że nie czekałam na tą przesyłkę, bo Tylko tydzień, tylko tydzień. Także nie wiem, jak do Was dochodzą te przesyłki, bo to prawdopodobnie idzie z Chin, ale u mnie to tydzień. No i tak, już Wam pokazuję. Voila! <laughs> Zobaczcie, co ja tutaj mam. Jaki słodki wazonik z kwiatuszkami. Naprawdę on był niedrogi. I zobaczcie, nawet ma taką imitację wody. Także coś pięknego, coś wspaniałego. Takie kwiatuszki. Wow, rewelacja. A co Wam pokażę jeszcze co do tych kwiatuszków? To do tych kwiatuszków mamy taką naklejkę. I na tą naklejkę właśnie e, tutaj kleimy, to wtedy sobie stoi, gdzie tylko chcemy w samochodzie. No i to nic się z tym nie stanie. Wiecie co? Powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo, bardzo żałuję, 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 <laughs> że wcześniej nie zamawiałam na Sheinie. Tak, przyznam się. Bo całkiem fajne rzeczy można dostać. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden mamy kartonik. Taki jak to się mówi, moja córka by powiedziała, że robię S M S, S M R. Tak. Okej, okej, okej. Otwieramy. Uuu. Wow! <laughs> Wow! Kolejny bukiecik. Ale świetny. Ale nie wiedziałam, że będzie on taki duży. No powiem Wam, że dali, dali popis. No, popisali się. Pomyślałam, że będzie mniejszy. No, także fajnie. Bardzo mi się podoba i na pewno sobie gdzieś udekoruję, bo ja uwielbiam, uwielbiam kwiaty, chociaż one nie pachną, ale tak fajnie wyglądają i fajnie można sobie udekorować. Także widzicie, mam dwa takie bukieciki i powiem Wam, że ten tutaj taki różowo-morelowy jest trochę większy, ten tutaj, niż ten. Ten jest mniejszy, ten jest trochę większy. Tak, tak wyglądają. Uhuhu. <laughs> Już Wam tutaj pokazuję, co to takiego jest. O. Otwieramy. Okej, i to są takie motylki. Te motylki wyglądają tak. Ładnie tak się błyszczą. Widzicie? Ładnie się błyszczą. O.
Takie one są chudziutkie, chude, nie są za grube, różowe i fioletowe. Ten fioletowy jest bardzo ładny również. I ostatnia rzecz, którą zamawiałam, to jest to. To jest właśnie to. Zobaczcie. Ale super, ale super. Wiecie co, wiecie kto to jest? Misiu Panda. Panda, panda. <laughs> To jest akurat, y, tutaj się otwiera. I słuchajcie, to się daje, nakłada się na pas. Czyli tutaj, kiedy mamy pas, to po prostu tak to wygląda. Można sobie dać tutaj, żeby nas ten pas nie ocierał. I ja tak bardzo właśnie <laughs> chciałam mieć takie coś, bo mi się podoba. Jest to fajny, yy, bardzo w dotyku miły taki... Jest to fajny, miły do, w dotyku y, materiał. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. O, <laughs> taka panda. No bardzo, bardzo mi się podoba, słuchajcie. To, to jest jedna rzecz i tu jest druga. Czyli jest to dla kierowcy i dla pasażera, tak. Taki system tutaj jest odpinania, zapinania, czyli na rzep. A misiaczek jest zapięty na taką agrafkę, czyli w sumie z jednej strony fajnie, bo zawsze można zawsze sobie go odpiąć <laughs> i sobie wyprać, wyprać można tego misia, tak. <laughs> Ja po prostu uwielbiam, uwielbiam takie rzeczy, takie misiowe, miłe w dotyku. No bardzo, bardzo myślę, że urozmaici to moje wnętrze mojego starego samochodu. <laughs> Lubię mój stary samochód, ale jeśli będzie on posiadał takie miłe dodatki, to na pewno w tym samochodzie będzie mi znacznie dużo bardziej przyjemnie. <laughs> Okej, także chodźcie ze mną, idziemy dekorować mój samochód. Okej, także jesteśmy w moim samochodzie i pierwszą rzecz, jaką położę, to położę sobie to tutaj. No i widzicie, tak to wygląda. Teraz wy jesteście tam. Mnie myślę, że dobrze, fajnie widać. No i bierzemy się za dekorowanie mojego samochodu. A najpierw zacznę od pasa. Od pasa i właśnie sobie ubiorę tutaj na pas. I widzicie, chciałam Wam pokazać, że tak to można sobie zawiesić. No i fajnie to wygląda. Takie jest moje zdanie. Także polecam, naprawdę polecam. Kupujcie z Sheina takie e, fajne rzeczy, zamawiajcie online. No ekstra. Ok. No i teraz tak, e, ja Tak jak widzicie, tutaj e, misiu sobie jest, także on sobie spokojnie tam czeka. No i ja myślę teraz, że te kwiatki tutaj gdzieś sobie je zaczepię. Zaraz. O, przykleiłam teraz ją tutaj do tego słoiczka. Widzicie? Tak jest, przyklejona. No i tak sobie myślę, że ten bukiecik przykleję sobie właśnie tu. O, i tak sobie to będzie stać. Czyli mam teraz tak, kwiatuszek tutaj i tutaj. Teraz będę dekorować tutaj właśnie sobie tymi moimi kwiatkami. I tak jak widzicie, to właśnie wkładam tutaj i po prostu to się trzyma. No i wygląda fajnie. I następne kwiatki kładę sobie na przykład tutaj. O, bo tak mi będzie się podobało. I następne sobie włożę też tutaj. Różowych tutaj niestety nie włożę, bo nie chce mi wejść tu. Także no, nie ma tej szerokości odpowiedniej, także mogę jedynie tutaj sobie włożyć kwiatuszka. O, tutaj idealnie, słuchajcie. Tak jak widzicie, to nawet u nas możecie zobaczyć, że jest dzisiaj trzynaście stopni. Także fajnie. Okej. Ale ten duży, gdzie ja włożę ten duży? Ten duży chyba sobie włożę. O tutaj. Ale pięknie, podoba mi się. Już mi się wszystko tutaj podoba. Tak to wygląda. Co? I teraz czas przyszedł, żeby założyć właśnie ten silikonową, tą silikonową rzecz właśnie na tutaj na hamulec. Na hamulec ręczny. Ulululu. Czekajcie, no nie wiem właśnie, czy wejdzie kurczaczek. Czekajcie. Uff, okej, udało się. No widzieliście, trochę było, to troszeczkę jest takie, no minimalnie bym powiedziała, za małe. E, ogólnie materiał e, tego, ten silikon mógłby być troszeczkę dłuższy. I dobra, trochę się natrudziłam, żeby w ogóle to założyć, ale już jest założone <laughs> na szczęście, także jest ok. Dobra, ustrajamy. Ustrajamy dalej. No i tak, kochani, ja tutaj mam pierwszego, pierwszego misiaka i dam sobie go na przykład tutaj. Oto. No, mam nadzieję, że będzie się trzymał. To robimy kolejnego. Kolejnego wezmę sobie tego tutaj. O, nakleiłam naklejeczkę. Teraz muszę tutaj odkleić.
No powiem Wam, że to odklejanie trochę jest takie trudne, ale okej. <laughs> Okej, teraz sobie dam tutaj. O, i trzyma się. No i robię kolejnego. Kolejnego sobie wezmę chyba tego tutaj. O, takiego. Takiego misia. Okej. Może być tu. Następnego sobie wezmę, myślę, chyba tego z serduszkiem. Tego misia do kolekcji. Jest przyklejony. Jak Wam się to podoba pomału, to piszcie, bo mi się wydaje, że tak przytulnie, fajnie. Taka moja tutaj kolekcja tego wszystkiego. Słuchajcie, tutaj został mi ostatni bukiecik taki, ale ja go na razie nigdzie nie, nie przyklejam, ponieważ, ponieważ wydaje mi się, że byłoby tego wszystkiego, tego wszystkiego za dużo. No i już Wam pokazuję, jak to wszystko ogólnie się komponuje tutaj. Tutaj w moim samochodzie, jak to wszystko się komponuje. I później oczywiście napiszcie komentarz, czy podoba Wam się, czy nie, co Wy o tym sądzicie. No ja chciałam sobie udekorować właśnie samochód w taki, a nie inny sposób i sobie udekorowałam. Zaczynając od nakładek na hamulec i na hamulec i, i na biegi. Tak wygląda nakładka. Tu widzicie, są kwiatuszki. Jest podkładka do telefonu. No i tutaj widzicie cały efekt z tymi misiami tutaj. No i jeszcze Wam mogę pokazać, że ogólnie tutaj można sobie swobodnie poruszać tymi nawiewami, także nie jesteśmy aż tak ograniczeni. Ale powiem Wam jeszcze, o czym myślałam. Myślałam o tym, żeby kupić tutaj na kierownicę, ponieważ też są dostępne takie materiały, gdzie można kupić właśnie pokrowiec na, na kierownicę. Ale wiecie co, patrzyłam właśnie, jak to wszystko mm, wygląda na tej kierownicy i wydawało mi się po prostu, że to trochę pogrubia tą kierownicę. O, ale nakładki na kierownicę ogólnie też mają fajne w sprzedaży, ale się zastanawiam ze względu na to, że w zimę, kiedy jest właśnie zimno, to ta kierownica ogólnie jest bardzo, ale to bardzo, słuchajcie, zimna. I ja tak się zastanawiam, czy ją kupić, czy nie, bo jednak jak materiał dotykamy, no to wtedy jest tak cieplej, prawda? No, także, no nie wiem.
Doradźcie mi, czy dokupić, czy nie dokupować, nie wiem. Miałam ogólnie stresa, bałam się, czy wszystko dojdzie, ale tak jak widzicie, wszystko doszło. Jestem naprawdę, naprawdę usatysfakcjonowana i jeżeli chodzi o takie tam naprawdę pierdołki, no to jestem zadowolona. Ja osobiście i jeżeli macie ochotę, to również Wam polecam, ponieważ e, cena tych produktów to jest naprawdę, naprawdę taniutko. Także jeżeli chodzi o, ogólnie o zakupy za granicą, bo robiłam je pierwszy raz, to naprawdę wszystko doszło, z pieniędzmi wszystko się również zgadza i wcale to nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Faktycznie jest płatność troszeczkę inna, ale nie jest to skomplikowane i polecam. Jeżeli podobał Wam się odcinek o zakupach online z Shein, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję i dzięki, że ze mną byliście. Pozdrawiam serdecznie, Aneta w Belgii.